Siema, z tej strony Nokson, a to jest przed wami kolejny odcinek. Zaraz, co? Jak to możliwe? Czy to jest naprawdę możliwe? Czy wy to widzicie? Uwaga, deploying flashbang. Dokładnie, nie mylicie się. Oficjalnie wyszło Chicken Invaders na telefony. A więc w sumie tak, przywitajmy się normalnie. Siema, z tej strony Nokson, a to jest przed wami Chicken Invaders Universe Early Access w wersji na telefon. Oficjalnie zostało wspierane przez Interactiona. Jest to oficjalny port. Wersja druga. Oczywiście wersja gry się nie zmienia. Była ta gra już update'owana na telefony, zostały wprowadzone parę poprawek. Mam to zdecydowanie za głośno. Nie wiem, w ogóle nie wiem, jak to wypadnie. Pierwszy raz zrobię coś takiego szalonego, w ogóle nagrywam na telefonie. <laughs> To jest jeszcze dziwniejsze. Mam dotknięcia, więc będziecie widzieć, co robię. Za czarne paski przepraszam. Postaram się to naprawić w postprodukcji. Mam nadzieję, że też nie będziecie widzieć suwaczka, którego widzę, który mi liczy, ile nagrywam. Więc tak, jest to w pełni funkcjonalny chicken. Możemy sobie latać po całej galaktyce, z planety na planetę, kupować różne rzeczy. To jest dobra misja, żeby rozpocząć, bo to jest 1 na 7 i poziom trudności też nawet nie jest aż tak ciężki. Jak widzicie, to jest port 1 do 1 z peceta na telefon. Wszystkie rzeczy, które poprzednio mówiłem, są dalej obecne. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam, aby zobaczył tamten film. Sterowanie tutaj jest nieco troszeczkę inne, ponieważ jeszcze nawet troszeczkę przyciszę. Nie mamy tutaj myszki, nie mamy tutaj klawiatury, mamy ekran dotykowy i są różne opcje, żeby to zagrać, żeby mieć kontrolki nad tym. W ustawieniach, w kontrolsach, touch panel. Touch panel? Chyba tak. Można sobie wybrać, po której stronie można mieć fire button, czyli dokładnie to tutaj. Można mieć to po prawej stronie, można mieć to po lewej stronie. Dodatkowo można, tak jak w starszych wersjach Chickena, mieć taką funkcję jak przesuń i od razu strzel. Ja nie polecam tej funkcji, <laughs> ona jest, no umówmy się, nie jest zbyt fajna, latasz gdzie wszędzie i broń ci się przypala. Więc raczej bym wolał tego unikać. Ja mam zrobione pod swoje preferencje, dodatkowo jeszcze zboostowany mam speed movement, bo mój telefon jest troszeczkę nieco duży, za duży. Zresztą mam czarne pasy. O, tu jest fire power up, zdobyłem go.
I naprawdę, jeśli macie jakieś inne telefony, wiem, że czasami ekran bywa zbyt mały, wtedy musicie, no niestety, przyzwyczaić się. Funkcji powiększenia jeszcze nie ma. Będzie najprawdopodobniej w przyszłości, o ile Interaction się zgodzi na dalsze wspieranie mobilki. I co jeszcze można powiedzieć? <laughs> Ja jakimś gamerem telefonicznym nie jestem, kurwa. Jak to zabrzmiało? Nie gram po prostu w gry na telefon. Aż tak zaawansowane. Jedynie co to jakieś 2D puzelki. Bardzo polecam grę Hue Color. Fajne odstresowanie jest. I w sumie to jest jedyne, co gram na telefon. Więc nie spodziewajcie się tu jakichś niesamowitych wyników. Oczywiście ja się staram tutaj wszystko zbierać, dlatego lecę w miarę mobilnym statkiem, umówmy się. Staram się jak najmniej zabić, ale naprawdę, jeśli macie opcję, czy wybrać telefon, czy laptop, w sensie wersję stacjonarną, komputerową, to wybierzcie komputer. Naprawdę tutaj tak można łatwo, szybko stracić wszystkie życia. Raz poleciałem na bitki, to był błąd i nigdy więcej go nie powtórzę. Uczcie się na błędach, najlepiej na czyichś, żeby sami nie wleźć w błoto. Kuciaki małe są. Ojeju, ta mina była naprawdę bardzo blisko. Też przedtem jeszcze zmniejszyłem poziom trudności, bo na super hardzie jest czyste samobójstwo, no umówmy się. Spróbujemy ze zmianą broni. Już jest fala 7 z 7. Bossy, jak widać, są też te same. Więc jeśli ktoś będzie chciał double bossa robić, to ma naprawdę ciężkie, ma naprawdę superaśne wyzwanie. A, jeszcze tak dla uwagi. Gdyby kogoś to się zapytał, jak to jest możliwe, że osiągam większy boost do broni. Po prostu klikam dwa razy na ten przycisk, ten tutaj. I on automatycznie działa jak dwuklik na myszce. Okidoki. Poleciała pierwsza fala. Możemy zwiedzić jeszcze kolejne. Nie chcę porównywać, chcę polecieć na tą planetę zieloną, ładną, piękną. 2 na 5 to nie do końca to, co bym szukał. Nie chcę was też tak zanudzać, ale sam siebie nie chcę zażenować moimi tymi pięknymi osiągami. Wszystko jest 2 na więcej. To tu mam chyba zbadane? Nie mam zbadane. Na słońcu nie byłem.
Mhm. Jest fala 1 na 9, ale to odmówię. To do. Może coś tutaj. 1 na 8. Może być i polecę na poziomie trudności nieco większym niż poprzednio. W multiplayera też można grać, natomiast jest pewien haczyk, że większość telefonów, no umówmy się, ma problemy, nie są tak wydajne jak laptopy, więc czy multiplayer będzie dalej wspierany na mobilce? Tego nie wiem. Dodatkowo tu jeszcze widzicie dodatkowe <laughs> wspomagajki, znaki zapytania. Dobra, lecimy drugą falę. Powner Spinner? O co chodzi? A, to jest ta fala. Taka śmieszna. O, widzę Klausy. I naprawdę, teraz jak będzie festiwal umierania, to nie ma się co dziwić. Ja już wspomniałem, ja gamerem nie jestem telefonicznym. Gram sobie tylko w 2D. Nic wielkiego. Każdy to potrafi układać puzzle. I tyle. Ciebie zabijemy, bo ty jesteś najgroźniejszym wrogiem tutaj. Nie licząc tych portali. Klausy możemy pozabijać. Łódko pozbierać. <gasps> Jest kluczyk. O, na przykład teraz macie podgląd na to, jak ten dwuklik działa. Jest tak, mi się tutaj ładuje. O, tutaj. Sorry, mam zbity ekran trochę. W sumie bardziej szkło. I klikam dwa razy na ten przycisk powera i leci znacznie szybciej. No znowu wziąłem Absol Beama, no to będzie ciężko pokazać. Ale łapiecie, o co chodzi na pewno. W połowie jesteśmy. O, rozwydrzony dzieciak jest. Zabiłem go. O, jak dobrze, przynajmniej tutaj są bomby, które mnie jakoś ratują. Za Absol Beamem nie przepadam. Tu jest coś ładniejszego. Co ja tego nie wziąłem? O, a, palec mi zasłonił, nie widziałem tych kurczaków. Dobrze, że na nie nie wleciałem. Teraz widać dwa razy takie przyciski zasilania. Jest to nic innego niż satelita. Ciężko używać jednego i drugiego. Nie wiem, może w ustawieniach można to zmienić. Ja z satelit nie korzystam, nie są mi potrzebne. Umiem przejść to na hardzie. Very, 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 very hardzie. Więc tak.
Juhu! Zdobyłem klucz. I power upa. Różowe główienko weźmiemy. Może łódka bym pozbierał. Oj, ciasno tu jest. No właśnie. Wow. No to jest to, o czym mówiłem. Tak, dokładnie. Lecisz, myślisz, że zabijesz, a tak naprawdę to nic. Dziękuję za te piękne dary. Piękne dary, jeju. To nie kościół, to chicken. Ładnie poszło. Ominąć tą minę różową. I jeszcze raz będą. Tym razem są UFA, Toksiki i Soldiery. O, jak tu zielono. Kontrast został zwiększony na telefonie, więc też jest nieco inna gama kolorów. Planetary X-City. O, jak miło. Najlepszy boss wleciał. Taki najbardziej chillowy. Więc nie ma się co bać, że się skuje. No ale przy Grand Pixie, no to było ciężko. O, naładował się Super Boost. Możemy go użyć. Radiator musi odpocząć, ochłodzić się. Super, to biorę prądziki. Ach, ta muzyka, zapomniałem o niej. Jest tak dobra. A, no i oczywiście background. Udało się. Okej. No i superaśnie. Więc mówię, traktujcie ten film jako taką ciekawostkę. Nie jest obiecane, że wersja na telefony będzie żyć wiecznie. Z dnia na dzień może się to zmienić. Tak, to by było na tyle. Aktualnie jest wersja tylko na Androida. Jeśli ktoś chce pobrać wersję na telefony, to z oficjalnej strony nigdzie indziej nie znajdziecie oficjalnej aplikacji. Więc tak, to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym porcie. Czy wam gra się też spodobała na telefony? Trzymajcie się. Cześć.
Wyostrzy to? O, 15 minut. <laughs> A na laptopie dalej mam duplicate login. <laughs>